W tym krótkim filmie instruktażowym pokażemy Ci, jak prawidłowo zapakować rower. Rozpoczynamy od zmierzenia wymiarów roweru, czyli długości, szerokości i wysokości. Pomiaru dokonujemy w najdłuższym, najszerszym i najwyższym miejscu. Do każdego wymiaru dodajemy minimum 10-15 cm na warstwę opakowania. Jeśli z uwzględnieniem opakowania długość przekracza 200 cm lub jeśli suma wszystkich wymiarów, czyli wysokości, długości i szerokości jest większa niż 300 cm, skorzystamy z pierwszego sposobu pakowania. Najpierw zdejmujemy przednie koło. Następnie skręcamy kierownicę wraz z przednim widelcem, tak aby tworzyły jedną oś z ramą. Dokręcamy kierownicę. Każdy z pedałów odkręcamy i przykręcamy od wewnętrznej strony. Nie zapominajmy także o maksymalnym obniżeniu siodełka. Do zapakowania tak przygotowanego roweru potrzebujemy kartonu, folii typu stretch i taśmy klejącej. Za pomocą kartonu zabezpieczamy wszystkie wystające, delikatne czy też ostre elementy. W przypadku naszego roweru będzie to widelec, rączki kierownicy, tylne koło oraz siodełko. Musimy także pamiętać o oddzielnym zabezpieczeniu przedniego koła. Teraz wystarczy owinąć wszystko folią stretch i gotowe. Sposób drugi. Jeżeli najdłuższy bok z uwzględnieniem 10-15 cm na opakowanie nie przekroczy 200 cm i suma wymiarów nie przekroczy 300 cm, możemy skorzystać z drugiego sposobu pakowania. W tym przypadku nie musimy odkręcać przedniego koła. Poza tym przygotowujemy rower tak samo jak w sposobie pierwszym, pamiętając o przykręceniu pedałów od wewnątrz. Wszystkie elementy zabezpieczamy tak samo jak w sposobie pierwszym. Przednie koło okładamy kartonem w ten sam sposób co tylne. Na koniec powinniśmy jeszcze raz dokładnie zmierzyć zapakowany przez nas rower, czy mieści się w podanych przez nas parametrach. Przypominamy, że najdłuższy bok nie może przekroczyć 200 cm oraz suma wymiarów nie może przekroczyć 300 cm, a także żaden element roweru nie może wystawać z opakowania. Zalecamy asekuracyjnie pozostawić zapas minimum kilku lub najlepiej kilkunastu centymetrów na ewentualne błędy w pomiarze. Teraz możemy mieć pewność, że nasz rower jest prawidłowo zapakowany do wysyłki.